Czy to nie wspaniale, kochanie, że wszystko nam się tak ostatnio dobrze układa? <laughs> Mamy dwóch wspaniałych synów. No i w klubie też ostatnio dobrze mi idzie. Nie możemy narzekać.
No chyba już wystarczy tej telewizji na dzisiaj, synku, co? Pora spać, dobranoc.
Dobranoc.
Idź już spać. Eee!
Co się stało?
Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie ta kanapa, te fotele i ten obrzydliwy stolik. Ile my już lat to mamy?
No wcale nie tak długo.
Nie mogę już patrzeć na te meble. Uważam, że powinniśmy je zmienić.
Niczego nie będziemy zmieniać.
Przecież powiedziałeś, że nam się dobrze układa.
No, powiedziałem układa, a nie powodzi.
Och!
No co ty robisz?
Jeżeli już muszę żyć z tą kanapą, to proszę bardzo, ale nie muszę na nią patrzeć. Gdybyśmy kogokolwiek zapytali o to, czy mu się podobają te meble, to jestem pewna, że każdy powiedziałby, że są okropne. Ciekawa jestem, co Hela o nich myśli.
Ćwiczyłyście już, co ma powiedzieć?
Żartujesz? Wstydziłabym się ją o to zapytać.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, tak.
Nie mogę już patrzeć na tę waszą kanapę, te fotele i ten obrzydliwy stolik. I ile lat wy to już macie? Uważam, uważam, że powinniście to wszystko zmienić.
Chwileczkę, pani Heleno. Może pani nie wie, ale to przedstawienie zostało odwołane.
Nie chcę nowych mebli, nie zgadza się.
Dlaczego nie?
Nie wiem, sama go zapytaj.
Dobrze, to zapytajmy, co sądzi o tych meblach nasz obiektywny obserwator. Panie Bogacki, co pan o nich myśli?
Stasiu? Stasiu, czego ty szukasz?
Szukam metki z ceną. Powinna tu gdzieś być. Przecież to jest nowy stolik, prawda?
No wiecie co? Naprawdę, panie Bogacki, no nie mogę tak dłużej patrzeć, jak razem trzymacie przeciwko nam. Wiesz co, Helu? Chodźmy stąd, nie podoba mi się atmosfera w tym pokoju.
Mnie też nie. Tatusiu, to była niezła walka, niestety przegrałaś przez nokaut.
Tak mi zależy na tych meblach, co mam zrobić?
Jak to co? Cezary nie zgadza się, żebyście kupili nowe, to musisz mieć stare.
No tak, ale... Tak, ale... Ale ja byłam taka pewna, że, że on się zgodzi. I, I jak dzisiaj po południu byłam w naszej galerii i zobaczyłam taką piękną kanapę i takie piękne fotele i na dodatek w promocji, to...
Tylko nie mów mi, że je już kupiłaś.
No właśnie, przywiozą je jutro rano. Myślisz, że wyrzuci mnie za to z domu? No jesteś, nareszcie, gdzie ty łazisz? Czekałam na ciebie cały dzień, chodź, muszę ci coś pokazać.
Byłam na zakupach. O Boże. Nowe meble, ale piękne. Dobrze zrobiłaś, że je kupiłaś. Och,
Nie siadaj!
dlaczego nie?
No, bo, bo ten fotel jest za ładny, żeby na nim siedzieć.
O,
O, nie no, no dobrze, no. Nie, jeżeli chcesz usiąść, to... To usiądź, proszę, ale delikatnie. No. No jak?
wygodny.
No, drugi przywiozą za tydzień.
A Cezary wiesz, że te meble są tutaj?
Nie. Przywieźli je zaraz po tym, jak Cezary wyszedł z Piotrusiem do szkoły. Całe szczęście, bo gdyby przyjechali pięć minut wcześniej, to spotkaliby się przed domem.
A co zrobisz, kiedy wróci?
Będę się modlić.
To powodzenia.
Nie, poczekaj! Poczekaj. Poczekaj, wydaje mi się, że powinnam je schować. Cezary przyjdzie niedługo na obiad i jeżeli nie zobaczy ich od razu, to będę miała czas, żeby go zmiękczyć.
A gdzie chcesz je schować?
Nie wiem, no. Przecież nie do sypialni. Do łazienki się nie zmieszczą. Do kuchni. No to jest jedyne miejsce. Pomóż mi.
O, dobrze.
No dobrze.
O, może być ciężka.
Zacznijmy od kanapy. Wiem, na trzy, na trzy. Raz, raz, dwa, trzy!
Nie.
Pchaj.
No przecież pcham.
Ojej, ale mocniej musisz pchać. No coś go przytrzymuje, no.
To chyba moja ręka.
O.
O.
O. No nie rozumiem, no ta kanapa przeszła bez problemu, a, a fotel nie chce przejść. Zaraz ci pomogę.
A dokąd idziesz?
Muszę przejść przez wasze mieszkanie.
No jestem już.
No. To spróbujmy to teraz razem pchnąć.
Dobra.
Uważaj. I raz, czekaj, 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 czekaj.
No i...
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze.
O! No.
Dobrze.
Dobrze, że wszedł. Teraz możemy zamknąć drzwi.
Aha.
Możemy?
Czekaj.
Możemy.
Dobrze. Świetnie. To teraz wstawmy tu te stare meble, żeby Cezary niczego nie podejrzewał. Gdzie one są? No gdzie one są?
No, sprzedałam im w rozliczeniu za te nowe.
Tak. Dobrze, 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 dobrze. To co chcesz teraz tu wstawić?
Nie wiem. Może stół? Tak. Podam mu obiad w pokoju i jeżeli tutaj będzie stał stół, to on nie zauważy, że nie ma kanapy.
A jak chcesz wchodzić do kuchni, żeby Cezary nie zobaczył tych mebli?
<laughs> No, nie będę tam wchodzić. No tak, wszystko przygotuję, postawię na stole i już nie będę musiała po nic chodzić do kuchni. Helu, mamy bardzo mało czasu, pośpieszmy się. Pomóż mi, przynieś mi ze schowka ten rozkładany stolik i jakiś obrus, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
A ja zajmę się obiadem.
Cześć, kochanie.
Cześć, kochanie, jak było na próbie?
Bardzo dobrze.
To cudnie.
Aha. O, a co to?
O, pomyślałam, że zjemy dzisiaj w pokoju, tu jest tak przyjemnie i przytulniej niż w kuchni.
Świetnie. A chwileczkę. Chyba czegoś tutaj brakuje.
Tak?
Tak. Nie ma kanapy i stolika.
Nie ma?
Nie ma. Co się z nimi stało?
No, no właśnie, co się z nim stało? O nie, nie mam pojęcia, co się z nimi stało. Przed chwilą tutaj były. O, gdzie jesteście? No chodźcie.
Patty, co się stało z kanapą i stolikiem?
No, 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 yy, sprzedałam je. No wolę już nie mieć niczego, niż patrzeć na te stare, okropne meble.
Aha. Ale to ci się nie uda. Wiem, o co ci chodzi.
O co?
Pomyślałaś, że jeżeli sprzedasz nasze stare meble, to ja pobiegnę i kupię nowe, tak?
No, no tak, no właśnie tak, tak pomyślałam.
Ale nic z tego nie będzie.
Ojej, no dobrze, no to zostawmy to teraz. Porozmawiajmy o tym po obiedzie. Dobrze, siadaj.
No dobrze.
Smacznego.
No, wygląda pysznie.
Mm?
A gdzie jest masło?
Masło?
No tak, masło.
Po co ci masło?
No chciałem posmarować chleb masłem.
Chciałeś posmarować chleb masłem?
No tak, chciałem posmarować.
Ja nie rozumiem tych twoich dziwnych zwyczajów.
Dobrze, sam sobie przyniosę.
Nie, nie, siedź, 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 ja ci przyniosę.
A gdzie ty idziesz?
Y, y, nie ma masła, muszę pożyczyć od Heli. Przepraszam. Dziękuję ci, Helu.
Mm.
Och, ta Hela, co ja bym bez niej zrobiła?
Dziękuję, kochanie. Mm. Możesz przynieść mi lepszy nóż?
Mm. Y, pokroję ci.
Dziękuję, mamusiu. Przynieś mi lepszy nóż.
A, a po co ci nóż? Możesz jeść rękami. O tak. To jest świetne na zęby, wzmacnia je. O, o. Nie, nie wzmacnia? No dobrze, no to przyniosę ci nóż. Oczywiście.
A dokąd ty znowu idziesz?
U nas wszystkie noże są tępe, muszę pożyczyć od Heli. Uff. Proszę nóż.
Dziękuję. Nie ma soli.
O, my, my, my nie mamy soli.
Może...
Muszę pożyczyć od Heli. Szkoda, że mi wcześniej nie powiedziałeś. <laughs> Przepraszam.
No dobrze, słucham.
Przyniosłam ci sól.
Dziękuję. Chcesz powiedzieć, że po tym, jak prosiłem cię, żebyś nie kupowała nowych mebli, ty z premedytacją poszłaś do sklepu i je kupiłaś?
Nieprawda? Kupiłam je zanim powiedziałeś mi, żebym ich nie kupowała.
Patty, te meble mają wrócić z powrotem tam, skąd przyszły, zrozumiałaś?
Tak, proszę pana, zrozumiałam, ale nie wiem, czy ci ze sklepu to zrozumieją. Te meble były przecenione, ja kupiłam je w promocji, ona nie obejmuje zwrotów.
Ach tak. Wobec tego sama mnie do tego zmusiłaś.
A dobrze, tylko muszę zamknąć oczy, bo nie znoszę widoku krwi.
Jeżeli te meble muszą tu zostać, to ty sama za nie zapłacisz.
Tak? Co? Kochanie, dziękuję ci, jesteś cudowny.
Chwileczkę. Ja zapłacę za nie w sklepie.
A ja będę musiała zapłacić tobie.
Tak, ale ja zabieram je teraz do klubu. I dopiero jak będziesz miała całą sumę, możesz je ode mnie odkupić.
Kochanie, te meble kosztowały trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja już będę bardzo stara, kiedy uzbieram całą sumę.
Ale przynajmniej będziesz pewna, że na starość będziesz miała bardzo wygodną kanapę.
O, to prawda.
A w ogóle bez przesady. Możesz uzbierać tą sumę, tylko przestań wydawać w takim tempie pieniądze.
Ale ja muszę mieć te meble. Ten pokój wygląda bez nich okropnie, naprawdę.
Mnie nie przeszkadza. Dostaniesz te meble wtedy, kiedy ja dostanę od ciebie pieniądze. O.
Dobrze. Dobrze. Ale zrobimy taką wiązaną transakcję, dobrze? E, ty, zap... Ty zapłacisz za te meble w sklepie, a ja będę oszczędzać, będę oszczędzać i, i kiedy uzbieram całą sumę, to odkupię te meble od ciebie, dobrze? Może soli?
Dziękuję.
Proszę.
A co to ma być?
No, to w ramach oszczędności robię cięcia budżetowe. Proszę. Jak, jak, jak się patrzy przez to, to wcale nie jest tak mało. Spróbuj.
Patty,
Są jeszcze grzanki. Ach. Mm. Proszę, proszę.
to wcale mnie nie śmieszy.
A my nie bardzo.
To zjadaj to, co masz. Kochanie, kiedy powiedziałem, że masz zacząć oszczędzać, to nie myślałem o tym, że masz nas zagłodzić. Daj Piotrusiowi chociaż coś porządnego do zjedzenia.
Ojej, żartowałam, no.
Masz oszczędzać na tym, co wydajesz na siebie.
Proszę. E, a na co ja według ciebie wydaję?
Wiesz na co? Na fryzjera, kosmetyczkę, na ciuchy.
Na pralnię.
Na pralnię też, o właśnie. Sumy, jakie wydajemy w tym domu na pralnię, są nieprawdopodobne.
Ale już się nie martw, bo już sama zaczęłam prać twoje garnitury.
Moje garnitury?
No tak. Czyszczenie twoich garniturów w pralni bardzo dużo kosztuje. Ja już zaczęłam prać jeden garnitur. Tam moczy się w tej misce.
Nie. Zniszczyłaś mi garnitur.
Ale numer.
Nie przejmuj się, to był stary garnitur. Na próbę go tylko tak prałam, żeby zobaczyć, jak mi wyjdzie.
Jesteś mi winna dodatkowe tysiąc złotych. To w sumie jest cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie możesz żądać ode mnie tysiąca złotych za stary garnitur.
Nie mogę?
<laughs> No to dobrze, to w takim razie ja będę oszczędzać. Nie będę chodzić do fryzjera, nie będę chodzić do kosmetyczki, nie będę sobie kupować nowych ciuchów, będę wszystko robić sama.
No i to mi się podoba.
Ale dopiero od przyszłego tygodnia.
Dlaczego?
No wiesz dlaczego.
W sobotę idziemy na imprezkę do państwa Bednarków.
No, no właśnie, muszę sobie kupić nową sukienkę i zrobić balejaż.
Mowy nie ma.
A jeżeli sobie sama uszyję sukienkę, to będę sobie mogła zrobić balejaż?
Nie.
A jeżeli sobie sama zrobię balejaż, będę mogła sobie kupić sukienkę? A jeżeli sobie sama zrobię balejaż i sama sobie uszyję sukienkę, to wtedy zejdziesz z powrotem na cztery tysiące?
Nie! No to mogę zrobić, bo to będzie znaczyło, że poważnie podchodzisz do sprawy.
No podchodzę, podchodzę, bardzo poważnie. Nie widać?
Cześć, Patusiu.
Cześć, Helu.
A co robisz?
Szyję sobie sukienkę.
O!
Właśnie kończę ją kroić. A!
A czym to robisz? Nożem do chleba?
A!
Dlaczego nie nożyczkami?
No, próbowałam, ale jakoś mi nie szło. To są jedyne, jakie mam w domu.
A ty wiesz, że ty zaimponowałaś mi. Ja, ja sobie jeszcze nigdy niczego sama nie uszyłam.
A to jest bardzo łatwe, naprawdę.
A jak twój balejarz?
No chyba dobrze.
O! A skąd masz tę maszynę do szycia?
Pożyczyłam od Karoliny. Jest super.
A ty wiesz, jak ona działa?
No jasne, to jest bardzo proste. Tutaj jest napisane, że, że nawet dziecko potrafiłoby ją obsłużyć.
Mm.
Zobacz. Hmm? Instrukcja. E, najpierw trzeba założyć szpulkę.
Co?
No dobrze, to, y, to ja wrócę, jak już zrozumiesz.
Wtyczkę zmiażdż się gdy nie używasz urządzenia? Dolna pokrywa. Szpulka? No cześć, cześć.
Matusiu!
Już idę! Przymierzam nową sukienkę.
O!
Nie, nie, nie podoba ci się.
O!
Tak?
No. Nie bardzo.
Ojej. O Boże, to Cezary. Zasłoń mnie proszę.
Właśnie do pana szedłem.
Cześć, kochanie.
Dzień dobry, pani Patrycjo.
Dzień dobry, pani Heleno.
Y, Dzień dobry, panie Cezary, cześć.
Co ci jest?
Y, Jest w sukience, którą sobie sama uszyła.
Co jej jest? No to chciałbym ją zobaczyć.
No ja też.
No niech nam pani pokaże tę kreację.
No. Nie, no kochanie, nie płacz, przecież nic się nie stało. Następne na pewno będą lepsze.
Uszyłam ją, bo chciałam zaoszczędzić.
Ale zaoszczędziłaś już na balejażu. Ty wiesz, ile to kosztuje u fryzjera?
O Boże. O Boże, mój balejarz. Miałam go trzymać dwadzieścia minut.
A ile trzymałaś?
Pięć godzin.
To jest najśmieszniejsza sukienka, jaką widziałam w życiu.
Co się stało? Kochanie, no tak mi przykro.
Nie martw się. Jutro pójdziesz do fryzjera i zrobisz sobie nowy balejaż.
Nie pójdę do fryzjera, bo nie mam pieniędzy.
Oj, masz, masz. Pójdziesz jutro do fryzjera i kupisz też sobie jutro nową sukienkę.
Naprawdę?
<laughs> Naprawdę. A poza tym przywiozę jutro do domu te nowe meble. No, rzeczywiście bez nich to jakoś głupio.
Ojej, kochanie, jesteś cudowny. Dziękuję ci, dziękuję. I nie gniewasz się już na mnie?
Nie, nie gniewam się.
Ojej, i darujesz mi te meble i twój garnitur i, i ten dywan. Czyż on nie jest cudowny?
Wszystko ci daruję. <laughs> A jaki dywan?
No właśnie, jaki dywan?
No, ten dywan.